Eluwina Jesieniary, witam. Wangardzik. Zostały mi tylko już pistolety do zrobienia i tak naprawdę już niewiele, bo w sumie jeden mam rewolwer na trzecim poziomie, Klausera na prawie czterdziestym, pistolet automatyczny prawie na pięćdziesiątym, maksymalny jest sześćdziesiąty, który mam wbity na dwóch innych pistoletach, więc właściwie już praktycznie wszystkie bronie są na full. Potem zostały tylko kamuflaże, a w sumie dobra wiadomość jest taka, że jest Ship House i to na hardkorze, więc robienie zarówno pistoletów, jak i wszystkiego innego typu tarcze, wyrzutnie nie będzie problemem. Mam nadzieję przynajmniej, także zobaczymy. Myślę generalnie, że przed integracją się wyrobię zarówno, no z wylewelowaniem broni to na pewno, ale ze zrobieniem atomowego też się wyrobię, chyba że będą jakieś zabugowane kamuflaże, które po prostu będą nie do zrobienia, no to, i to będzie jedyny powód, dla którego nie zdążę zrobić atomowego. Bo myślę, że w ciągu dwóch, trzech dni po wbiciu pistoletów jestem w stanie zrobić całą resztę kamuflaży, które gdzieś tam mi brakuje, bo zwykle na tych broniach brakuje mi jednego, dwóch, może trzech kamuflaży, ale jeżeli trzech, to zwykle i jeden i drugi mogę zrobić jednocześnie, bo to są na przykład strzały na daleko i dwa ostatnie kamuflaże, jeżeli chodzi o, o te dodatki, wyzwania z dodatkami głupimi. Także myślę, że długo nie zejdzie. Problem jest tylko taki, że nie mam żetonów podwójnego expa już w ogóle, ani w Warzone, ani w Vanguardzie, więc lecę bez podwójnego expa na tych dwóch, trzech pozostałych pistoletach. No i to będzie chyba problem, bo nie wiem, czy nie będę sobie ich levelował w ogóle na zombie, a kamuflaże zrobię po prostu tutaj na, na Ship House'ie, na hardkorze. Przynajmniej ten jeden, który mam na trzecim poziomie, to, to jego na pewno zrobię na zombiakach gdzieś tam poza streamami, albo nawet na streamie, zobaczymy. Ogólnie ten pistolet automatyczny jest beznadziejny, jest koszmarny totalnie. Jedyna nadzieja z tym pistoletem jest taka, że, te, że ta lufa, która sprawia, że strzela seryjnie, ona no, trochę pomaga, trochę pomaga, ale to nadal nie jest jakaś wyjątkowa broń, bo tutaj pistolety na hardkorze zabijają dosłownie na strzała, a ten potrzebuje aż trzech. Także jeszcze z tym odrzutem to już w ogóle jest parodia. Także no niestety ten pistolet jest, jest koszmarny. Druga sprawa, że strzały na daleko na nim są trochę trudne, bo z racji tego odrzutu i z racji braku pojedynczego trybu ognia, to no, ciężko trafić, że tak powiem. Druga sprawa jest taka, że jak się strzela pojedynczo, to i tak ten odrzut jest bardzo duży, więc strzelanie pojedynczymi pociskami nawet na automacie no, no nie ma, nie ma sensu za bardzo, więc no, jedyny ratunek to po prostu gdzieś tam przykampić, oprzeć się o ścianę i liczyć na to, że wejdzie akurat strzał na daleko, bo inaczej po prostu jest cholernie ciężko. Szczególnie jeżeli ludzie, wiecie, strzelają jakimiś swoimi broniami, M P czterdzieści na hardkorze i zabijają na strzała, czy po prostu innymi pistoletami. Oczywiście największym udręczeniem całego tego Ship House'a na hardkorze jest to, że są dalej granaty i serie nagród. Wczoraj jak na streamie grałem na tym Ship House'ie na hardkorze, to właściwie chyba sześćdziesiąt procent śmierci moich to były właśnie granaty albo sojusznicy, albo jakieś głupkowate serie nagród. To jest, to jest koszmar na tym trybie, bo ludzie chyba naprawdę idą po diamentowe granaty i, i cały czas ich używają, nie wiadomo po co. Jest to dla mnie tak cholernie niezrozumiałe, tak głupie. No ale dobra, no grają granatami, no, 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 no dobra, no dobra, no okej, no. Zobaczmy, jaki fantastyczny kamuflaż udało się na pięćdziesiąty poziom odblokować. Celując przez przyrządy, konwersją na ogień seryjny, czterdziestonabojowymi magazynkami Gorienki oraz stabilnym spustem. I chyba stabilnego spustu nie mam. A nie, mam. Okej, czyli właściwie tylko te czterdziestonabojowe Gorienki i mam ten kamuflaż do zrobienia. Okej, spoko. Bo na ostatnim pistolecie na racie jest tak oczywiście, że ym, pierwszy kamuflaż wymaga dodatku, który odblokowuje się na pięćdziesiątym dziewiątym poziomie, czyli zaraz przed wymaksowaniem broni na full. Także y, brawo, dobrze, że jest to dalej nienaprawione. Nie, poważnie, jesteśmy miesiąc po premierze, a tak podstawowe rzeczy, które podejrzewam są bardzo proste do naprawienia, nie są ogarnięte. To jest niesamowite w tej grze. To po prostu... A, jakim cudem po prostu, to, to jest... Jakby nie przechodzi mi to przez umysł, nie? Że kamuflaże są zabugowane i, i wymagają dodatków, których jeszcze gdzieś tam później możemy dopiero odblokować. Jakby to nie robi tak zupełnie sensu przy jeszcze tak długim, wydłużonym specjalnie grindzie, jeżeli chodzi o levelowanie broni. Ja jestem zawiedziony, to autentycznie jestem zawiedziony tą częścią koda, tak po prostu. Znowu ludzie mówią o tym, że Warzone będzie na launcherze Vanguarda, że przenosimy się na silnik Vanguarda, mimo że to tak de facto jest ten sam silnik, co jest obecnie w Warzone. Tylko że aktualnie jest więcej dowodów na to, że nie przenosimy się jednak na inny silnik, aniżeli że się przenosimy. Także jestem ciekaw, gdzie ta integracja nas zabierze, bo jak na razie to naprawdę wynika, że, że zostajemy na tym silniku, na którym jesteśmy obecnie. Też podejrzewam, że gdybyśmy zmieniali ten silnik, to by się pojawiały jakieś informacje, że no, nowy zupełnie silnik, coś tam, coś tam, coś tam. A tak naprawdę w żadnych patch notesach ani nigdzie indziej takiej informacji po prostu nie ma. Więc nie spodziewałbym się, że się przeniesiemy na silnik Vanguarda, ale nawet jeżeli, to przecież różnica będzie bardzo niewielka tak naprawdę, bo movement jest ten sam, gunfeel jest ten sam, mechaniki są praktycznie identyczne, tak jak w innych częściach. Jedyne co, no to ta przerwa między cancel slide'em a sprintem taktycznym, która jest tylko tak naprawdę w multiplayerze, bo ani w kampanii, ani na zombie tej przerwy nie ma, więc pytanie, czy będą chcieli taką przerwę wprowadzić do Warzone'a? Szczerze mam nadzieję, że nie, bo jest to po prostu nerf movementu, który no, nie za bardzo ma tak naprawdę sens moim zdaniem, bo im więcej takich mechanik movement, które nie są jakieś niesamowite, że nas wyrzuca dwadzieścia metrów w powietrze i tak dalej, i tak dalej, czyli po prostu nie są zabugowane, to moim zdaniem dobra rzecz, bo się tworzy coraz większy skill gap i osoby, które po prostu ogarniają te manewry, mogą liczyć na to, że będą miały przewagę w walce. Jeżeli takich mechanik jest mniej, no to oczywiście skill gap się zmniejsza i z jednej strony może to być ok, jeżeli gra jest bardzo skomplikowana i chcemy ją udostępnić szerszemu gronowi odbiorców, ale w drugą stronę z kolei odbieramy tak naprawdę rozrywkę tym osobom, które w Warzone już jakiś czas siedzą, bo upraszczamy grę, a powinniśmy ją rozwijać. Tym bardziej, że Warzone nie jest jakiś turbo skomplikowany, jeżeli chodzi o podstawowe mechaniki, więc nie wydaje mi się, żeby było to potrzebne po prostu. Jeżeli chodzi jeszcze o integrację, no to pytanie pozostaje, co z atutami i co z wyposażeniem taktycznym. Jeżeli chodzi o wyposażenie taktyczne, to tak jak mówiłem na tym odcinku o patch notesach, tam nie wygląda na to, żeby miały zniknąć wyposażenia taktyczne z Modern Warfare, czyli czujnik pulsu, granaty ogłuszające z właśnie tej części. A co więcej, nie jest powiedziane, że tego typu rzeczy z Vanguarda będą w Warzone. Więc tutaj ponownie mamy taką kolejną poszlakę, że chyba zostajemy jednak na silniku Modern Warfare i nie będziemy przechodzili na Vanguarda, co znowu z drugiej strony nie jest jakimś turbo mega dużym dowodem, bo podejrzewam, że przeniesienie ekwipunku taktycznego czy atutów z jednego silnika na drugi nie jest jakimś wielkim problemem. Chociaż nie ukrywam, że z inne atuty czy atuty typowo vanguardowe, czy nerfy do atutów, które są obecnie i buffy do atutów, które są obecnie z Modern Warfare, by się przydały. Jeżeli chodzi natomiast o samą mapę pacyficzną Caldera, to wygląda ona moim zdaniem całkiem przyjaźnie, szczególnie że zobaczymy trochę bardziej żywe kolory niż te z Cold War'a, szaro-burę i serio ta mapa, ta, ta druga iteracja mapy werdańska, to, to jak był koszmar z tymi kolorami, nie, nie ukrywam, to była tak nudna mapa. Ja zdaję sobie oczywiście sprawę z istnienia filtrów Nvidia, żeby sobie po-, kolory podkręcić i tak dalej, i tak dalej. Próbowałem tego jakoś, nie mogłem się nigdy do tego przekonać. Druga sprawa, że wiecie, to nie powinno być potrzebne, żeby sprawić, żeby gra była dobra. Gra powinna wyglądać dobrze i zachowywać się dobrze bez żadnych tak naprawdę zewnętrznych modów czy, czy zmian typu właśnie filtry Nvidia. Okej, odblokowaliśmy pięćdziesiąty piąty poziom, zobaczmy sobie, jaki będzie kamuflaż teraz, żeby od razu się tym zająć. Strzelając z biodra o zbroni z lufą V D D sto czterdzieści, dwudziestonabojowymi magazynkami dziewięć milimetrów oraz czułym spustem. Okej, czuły spust i czuły spust jest oczywiście za level później, pięćdziesiąty szósty, także no nie fajnie moim zdaniem, ale dobra, V D D możemy sobie wziąć sto czterdzieści już i do tego dziewięciomilimetrowe dwudziestonabojowe. Dobra, i z biodra spoko, nie ma problemu, wbiję ten jeden poziom i sobie od razu czuły spust wrzucę. Ogólnie ten pistolet automatyczny jest problematyczny nie tylko jeżeli chodzi o strzały na daleko, ale też żeby zabić pięciu wrogów nie ginąc, z racji tego, że potrzebujemy trzech naboi na hardkorze, żeby kogokolwiek zabić, to przy magazynkach dziesięć dwadzieścia czterdzieści już jest powiedzmy, że w miarę okej, ale no jest to problematyczne trochę i kurde, idzie to jak krew z nosa na tym pistolecie. Tym bardziej, że na hardkorze giniemy cały czas od wybuchów, nalotów, granatów i tak dalej, i tak dalej. Jest to strasznie frustrujące. Plus jest taki, że jest tutaj atut na Rambo, więc można sobie biegać i strzelać jednocześnie. Chociaż właśnie, ciekawe jest, jak będzie ten atut wyglądał na Warzone. Ja w ogóle mam nadzieję, że go nie będzie, bo jeżeli będzie i rzeczywiście będzie pozwalał na to, co mamy tutaj, to uwierzcie mi, że żadna broń inna niż z Vanguarda, która nie ma tego atutu, nie będzie po prostu warta grania. Szczególnie na dystanse do dwudziestu metrów. Nie będzie absolutnie żadnego powodu, żeby brać jakąkolwiek inną broń, gdy będzie atut na Rambo. I tutaj nawet nie chodzi o to, że możemy strzelać w biegu, tylko chodzi o to, że nie mamy czasu przejścia ze sprintu do strzału, więc nawet jeżeli znerfią na przykład na Rambo w ten sposób, że będzie bardzo zwiększało rozrzut strzałów z biodra podczas biegu, to i tak będzie to bardzo dobry atut z tego względu, że możemy od razu przycelować i zacząć strzelać. Nie ma tych dwustu około milisekund między przerwaniem sprintu a momentem wystrzelenia pocisku, co efektywnie daje nam lepsze czasy zabicia właśnie o ten czas dwustu milisekund. Także jeżeli będzie atut na Rambo w Warzone, będzie źle.